Siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku głosowaliśmy za wolnością. Głosowaliśmy, żebyśmy mogli się spotykać w innym troszeczkę gronie, z inną perspektywą patrzenia na świat i na, i na naszą najmniejszą ojczyznę. Były to lata bardzo ciężkiej, wytrwałej, mozolnej pracy i lata ogromnych sporów. Moim marzeniem jest, żebyśmy wszyscy, jak tu jesteśmy, byli jak najbliżej naszych mieszkańców, a jak najdalej od polityki. Czy nam się to uda? Nie wiem. Tą mszą zaczynamy dzisiaj uroczystą czterdziestą pierwszą sesję Rady Miasta Płocka. Dziękując za przybycie, życzę Państwu, żebyśmy się spotykali w takich okolicznościach oraz żebyśmy się spotykali także i prywatnie. Wszystkiego najlepszego.
Jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem. Każdy człowiek jest kłamcą.
Złożę Ci, Boże, ofiarę pochwalną.
Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego świętych. O Panie, jestem Twoim sługą. Jam sługa Twój, syn Twej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany.
Złożę Ci, Boże, ofiarę pochwalną.
Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem.
Złożę Ci, Boże, ofiarę pochwalną.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ucz mnie, Przestrzegać Twojego prawa i zachowywać je całym sercem.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Po siedmiuset sześćdziesięciu ośmiu latach w tym samym niemal miejscu, gdzie zostały zapisane, rodzi się nie tylko zdumienie. Przez wszystkie te wieki musiała trwać na tym miejscu, w tym mieście, w tej przestrzeni nieustanna walka przeciwko pożerającemu wszystko przemijaniu. I chociaż dzisiaj obchodzimy piętnastolecie odrodzonego samorządu, to przecież stajemy w szeregu tych, którzy toczyli zwycięską walkę przeciwko pożerającemu wszystko czasowi. Ta walka toczyła się na wielu płaszczyznach i prowadzili ją różni ludzie. Należeli do nich niewątpliwie kupcy utrzymujący już w jedenastym wieku tutaj kontakty handlowe z odległymi rynkami Europy Wschodniej i Zachodniej. Prowadzili ją także mieszkańcy osad służebnych, którzy jeszcze przed dwunastym wiekiem gwarantowali określone produkty i specjalistyczne usługi dla księcia i jego dworu. Nieprzypadkowo otaczały i otaczają Płock do dziś, jak wiemy, rybaki, winiary, świniary, kuchary, tokary, łagiewniki, cieśle, kobierniki, konary, woźniki czy salniki. Tam wszędzie mieszkali ludzie, którzy specjalizowali się w takich czynnościach. Przeciwko ginięciu wszystkiego z czasem walczyli ci, którzy budowali płocki zamek, płockie kościoły, budowali mury miejskie i przeprawy przez Wisłę. Zakładali pierwsze wodociągi i bronili miasta podczas pożarów, niezliczonych niestety wojen. Potem wszystko znowu odbudowywali, zakładali nowoczesny przemysł, budowali nowy Płock. Wśród ludzi walczących o przetrwanie tego, co Płock stanowi, byli i ludzie nauki oraz administracji, których spadkobiercami jesteście wy, czcigodne siostry i czcigodni bracia. Byli oni już w najbliższym otoczeniu księcia, tworząc książęcą tak zwaną kapellan. Członkowie owej kapeli, oprócz obowiązków liturgicznych, jak to wtedy było w zwyczaju, administrowali dworem, troszczyli się o skarbiec książęcy, zajmowali się czynnościami pisarskimi i nadzorowali przepisywanie tekstów w dworskim skryptorium. Tworzyli pierwszą szkołę przygotowującą młodzież do sprawowania odpowiedzialnych urzędów w mieście.
W państwie. We współczesnej dyskusji na temat demokracji, na temat samorządu, problem umiłowania małej ojczyzny nabiera coraz większego znaczenia. Dzieje się tak dlatego, że globalizacja nie zmniejsza wcale potrzeby zakorzenienia. I to widzimy w każdym małym mieście, ba, ośmielę się powiedzieć, w każdej nawet małej gminie. Wejście do Unii Europejskiej zwiększa potrzebę tożsamości w swoim miejscu, w rodzimej kulturze, w rodzimej przestrzeni. Kultura sama z siebie wyraża się nie tylko w języku i folklorze, ale jest formą ludzkiego ducha, ludzkiej religii, ludzkiej sztuki, ludzkiego panowania nad sobą. Dlatego wdzięcznym jestem księdzu kanonikowi, proboszczowi fary, że zaproponował mi dzisiaj powiedzenie kilku słów w czasie tej mszy świętej dziękczynnej. Czyż nie przy ołtarzu pańskim, najmilsi, najlepiej można wyrazić to, co czujemy wobec tego przemijającego czasu? A właściwie, i to chyba jest sedno naszego spotkania, wobec przodków, którzy przeminęli. Czyż nie tu, przy ołtarzu pańskim, najlepiej ożywają wszystkie te dokumenty, które zapisali historycy opisujący trud naszych przodków? Gdzie można poza ołtarzem zmieścić lepiej? Na pewno historycy to potrafią, ale lepiej ożywić wdzięczność dla nich. Poświęc- podziękować im za poświęcenie, za to, że cierpieli, że ginęli, że tworzyli to, czego jesteśmy dziedzicami. Czyż wreszcie nie tu, przynajmniej wierzący, powinni szukać inspiracji dla swojej troski o miasto? Oto nasze dobro wspólne. Troska zaś jest natchnieniem do szukania określonej etyki życia zbiorowego. Co może lepiej w tej materii do nas przemówić niż kazanie na górze, którego fragment przed chwilą słyszeliśmy? Chrystus mówi do nas dzisiaj faktycznie przejmujące słowa. Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Nie zrealizujecie swoich zadań. Mówi także jeszcze bardziej przejmujące słowa o konieczności pojednania i dialogu z przeciwnikiem. Kształtując więc etos własny oraz dbając o etos obywateli, przyczyniamy się do budowy dobra wspólnego w nie mniejszej skali niż ci, którzy troszczą się o właściwe prawo czy walczą o rozwój ekonomiczny miasta.
Wzorem dla nas, także dla dzisiejszych rządców miast wszelkich, mogą być starożytni Grecy, którzy w swoich państwach, miastach, to się wtedy nazywało polis, zmagali się z podobnymi do naszych problemami. I to jest charakterystyczne, że oprócz wybitnej zdolności administracyjnej, czasami także wojskowej, czasami gospodarczej, nie zaniedbywali nigdy etyki. Ich szczęście polegało na tym, że oprócz Solona i Peryklesa, wielkich przywódców wojskowych, społecznych, politycznych, mieli pod bokiem Sokratesa, Arystotelesa, Platona, którzy właśnie rozpoczęli wielki dyskurs, europejski dyskurs o moralności życia społecznego, o moralności obywatelskiej. Dzisiaj jesteśmy skromnymi naśladowcami czy uczniami tych wielkich mistrzów. Jeśli chcemy mówić o etosie obywateli miasta, bez przypo- to nie można tego czynić bez najpierw obowiązku kształtowania sumienia, przypomnienia sobie o sumieniu. Ludzie sumienia, a więc wierni do końca pewnej hierarchii wartości. Najlepiej jakby to była obiektywna hierarchia wartości. Ale przecież każdy z nas ma jakąś hierarchię wartości. Człowiek sumienia to jest ten, kto do końca jest wierny tej hierarchii. To jest najwłaściwszy albo największy skarb w dobru wspólnym. Ludzie sumienia. Mówiąc o dobru wspólnym miasta, mamy na myśli przecież sens i cel istnienia miasta. Oczywiście miasto nie jest tak konieczne do życia i w takim samym sensie jak rodzina na przykład. Niemniej zakładając realne miejsce zakorzenienia ludzi w określonej przestrzeni, z określoną tradycją kulturalną, gospodarczą i społeczną, w każdym mieście można określić wspólny sens i cel istnienia. Tylko ludzie sumienia potrafią się dogadać na temat określonego wspólnego sensu, nawet mimo różnic. To jest pierwszy element dobra wspólnego. Najważniejszy, ośmielę się powiedzieć. Drugim elementem dobra wspólnego określonego miasta, w tym wypadku naszego ukochanego Płocka, są określone reguły, określone prawa, określone instytucje, konieczne do utrzymania wspólnego porządku w mieście. Ten element jest ściśle związany przecież z zadaniami miasta. Sprowadza się, czy sprowadzają się one najogólniej mówiąc, do stworzenia takich warunków życia, które pozwolą najlepiej rozwijać się poszczególnym ludziom. Prawo, Miasto, samorząd nie jest przecież dla siebie. Jest po to, aby każdy, wybitny i mniej wybitny, prosty i zwyczajny obywatel czy człowiek, członek wspólnoty mógł się rozwijać. Nie można wreszcie, to jest trzeci element dobra wspólnego każdej społeczności miejskiej, nie można w mieście przecenić wszystkich instytucji, które wychowują do poczucia godności i odpowiedzialności. Na pierwszym miejscu znajduje się oczywiście rodzina.